Do tej pory przez trzy lata była jedna grupa studentów.
Mhm.
Przedłużali umowę, widać chyba dobra lokalizacja była dla nich.
Spodobało im się. Studia pewnie skończyli.
Tak, no właśnie skończyli studia, no i teraz szukam właśnie na następne. Znaczy powiem panu, że ze studentami jest najmniej problemów z tego co widzę. Mam kilka innych mieszkań, ale nie w Katowicach, to e, wziąłem sobie dwóch obcokrajowców, to po trzech miesiącach musiałem malować ściany.
Wie, to wszystko zależy, jak się trafi, nie? To różnie bywa, ale... No tak jak pan mówi, no ze studentami to czasami jest tak, że oni trochę tam może więcej pohałasują. Ale to przeważnie tam rodzice jakieś pieniądze dają na te studia, nie? To nie ma problemów z płatnością.
No student, student mówię, ma za sobą rodzica, który płaci, prawda?
Tak, to jest właśnie... To jest właśnie atut.
Bo, bo to jest tak, że człowiek, który ma pracę i niby i go stać na to mieszkanie dziś, ma pracę, jutro może nie mieć.